Czy jesteś gotów? Uwaga!
Gotów?
Jeżeli skończyłeś, rozładuj broń. Sprawdź komorę, strzał kontrolny, kabur. Twój czas dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć. Czy jesteś gotów? Uwaga! Jeżeli skończyłeś, rozładuj broń. Sprawdź komorę, strzał kontrolny. Twój czas dwadzieścia zero osiem.
Zawodnik gotów.
Gotów?
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Do przejrzenia widziałem strzał kontrolny. Kabura. Twój czas dwadzieścia dwa czterdzieści pięć. Zawodnik gotów. Uwaga! Jeśli skończyłeś strzał, rozładuj. Do przejrzenia widziałem strzał kontrolny. Kabura. Twój czas trzynaście zero osiem.
Czy jesteś gotów? Uwaga!
I jeżeli skończyłeś, rozładuj. Jeżeli komora jest wolna, oddaj strzał kontrolny K. dwa, sześć, osiem, trzy. Czy jesteś gotów?
Tu.
Uwaga! I jeżeli skończyłeś, rozładuj. Jeżeli komora jest wolna, oddaj strzał kontrolny K. Twój czas dwa, trzy, dwa, pięć.
Czy jesteś gotów? Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Wrzuć zamka, strzał kontrolny kabura. Twój czas trzydzieści osiem osiemdziesiąt jeden. Czy jesteś gotów? Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj, wrzuć zamka, strzał kontrolny kabura. Twój czas jedenaście dwadzieścia dziewięć.
Czy jesteś gotowy?
Gotów.
Uwaga! Dobrze, jeżeli skończyłeś, rozładuj. Dziękuję, strzał kontrolny. Kabura. Twój czas jedenaście zero jeden.
Czy jesteś gotowy? Gotów. Uwaga.
Jeżeli skończyłeś, rozładuj do przejrzenia broni. Przejrzałem strzał kontrolny kabura. Twój czas trzynaście sześćdziesiąt sześć.
Czy jesteś gotowy?
Gotów.
Uwaga! Jeżeli skończyłeś, rozładuj. Dziękuję, strzał kontrolny Kabura. czternaście trzynaście. Czy jesteś gotowy? Uwaga! Jeżeli skończyłeś, wstań, rozładuj.
Widzę.
Dziękuję, strzał kontrolny Kabura. siedem dziewięćdziesiąt osiem.
Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Widziałem strzał kontrolny kabura. Jeśli skończyłeś, rozładuj. Strzał kontrolny kabura.